Niezmiernie mi miło powitać Was w kolejnym odcinku serii Historia Ziemi. Seria doprowadziła nas już do środkowego mezozoiku, czyli okresu jurajskiego. Dziś właśnie o nim porozmawiamy, jednak zanim zaczniemy, garść szybkich informacji. Po pierwsze, często o to pytacie, możecie do mnie pisać listy czy wysyłać paczki. Adres mojej skrytki pocztowej znajdziecie w opisie tego filmu. Każdy, kto postanowi coś do mnie napisać, zostanie pozdrowiony albo w filmie na YouTubie, albo poście na Facebooku. Po drugie, jeśli jesteście głodni wiedzy, to zapraszam Was na mój Instagram oraz Facebook. Tam również publikuję różne ciekawostki związane z aktualnie poruszanymi tematami. Można się dowiedzieć czegoś więcej. A po trzecie, i to już dotyczy tego filmu, w przeszłości omawiałem na kanale wiele jurajskich zwierząt, dlatego żeby co chwilę Was nie odsyłać do innych materiałów, stworzyłem specjalną playlistę, która jest uzupełnieniem tego filmu i warto się z nią zapoznać po obejrzeniu odcinka. Link do niej znajdziecie w prawym górnym rogu, pojawi się także na ekranie końcowym. Dodatkowo za każdym razem, kiedy będę mówił o poruszanym przeze mnie w przeszłości aspekcie, pojawi się na ekranie informacja oraz taki dźwięk. Okej, skoro już to wiecie, przejdźmy do tematu. Okres jurajski trwał od 201 do 145 milionów lat temu. Jego nazwa pochodzi od łańcucha górskiego znajdującego się w Alpach na granicy francusko-szwajcarskiej. Jak zapewne pamiętacie z poprzedniego odcinka, Trias zakończył się wielkim wymieraniem, którego przyczyną najprawdopodobniej był rozpad Pangei. Kontynenty zaczęły oddalać się od siebie, co trwało miliony lat, jednak nawet w późnej Jurze istniały połączenia lądowe pomiędzy różnymi częściami świata. Lądy stworzyły dwa większe skupiska. Na północy leżała Laurazja, składająca się z Europy i Azji, z Ameryką Północną łączyła ją seria wysepek. Na południu natomiast złączone Australia, Antarktyda, Ameryka Południowa, Afryka, Indie oraz Madagaskar tworzyły Gondwanę. Pomiędzy Laurazję a Gondwanę wciskał się Ocean Tetydy, który pod koniec okresu zyskał połączenie z Pacyfikiem. Przez miliony lat istnienia Pangei linia brzegowa była słabo urozmaicona. Teraz to się zmieniło i w wielu rejonach świata mógł zapanować morski klimat. Nadal był ciepły, jednak bardziej wilgotny niż w Triasie. Średnia temperatura okresu wynosiła 16,5 stopnia Celsjusza. Było na tyle ciepło, że w Jurze nie istniały lodowce nawet na biegunach.
Zresztą różnice temperatur pomiędzy równikiem a biegunami nie były znaczne. Rośliny wymagające ciepłych warunków klimatycznych można było znaleźć nawet na 60 stopniu szerokości geograficznej północnej. To mniej więcej tam, gdzie obecnie leżą Helsinki czy Oslo. Triasowe pustynie zostały zastąpione przez jurajskie bujne lasy, w których dominowały głównie rośliny iglaste. Średni poziom tlenu w tym okresie wynosił 26% objętości powietrza. Zanim przejdziemy do omówienia organizmów, chciałbym zwrócić uwagę na to, gdzie można znaleźć jurajskie skały. Zapis kopalny z tego okresu jest bardzo dobry, szczególnie w zachodniej Europie. Być może słyszeliście o takich stanowiskach paleontologicznych znajdujących się w Niemczech, jak Holzmaden czy Solnhofen. Również w Polsce mamy bogactwo tych skał. Budują one na przykład Wyżynę Krakowsko-Częstochowską, część Gór Świętokrzyskich, a także wierzchołek Giewontu. W gminie Sławno w województwie łódzkim kilkanaście lat temu odkryte zostało złoże skamieniałości. Polecam odwiedzić Muzeum Paleontologiczne Owadów Brzezinki i zapoznać się z jurajskimi zwierzętami, jakie żyły na terenie Polski. Nie sposób także nie wspomnieć o formacji Morrison ze Stanów Zjednoczonych, która przyczyniła się do wielu odkryć paleontologicznych. To stamtąd pochodzą kości takich sławnych dinozaurów jak stegozaury, allozaury, diplodoki czy brachiozaury. Jednak zanim przejdziemy do omówienia dinozaurów, chciałbym na początku skupić się na innych zwierzętach, a zaczniemy od tych wodnych. W oceanach panowały głównie ichtiozaury oraz plezjozaury, choć te pierwsze oddały dominację drugim w porównaniu do triasu. Plezjozaury cechowały się wiosłowatymi płetwami po bokach ciała, masywnym tułowiem oraz krótkim ogonem. Krótkoszyje plezjozaury nazywa się pliozaurami. Jednym z najbardziej charakterystycznych pliozaurów jurajskich był żyjący od 160 do 155 milionów lat temu liopleurodon, osiągający maksymalnie 7 metrów długości. Wróćmy na ląd. W powietrzu zdecydowanie dominowały pterozaury. Pozwoliła im na to unikalna budowa skrzydła. Wspierało się ono na ogromnym czwartym palcu i związanymi z nim kośćmi dłoni. Pomiędzy tułowiem a wspomnianym palcem wyewoluowała błona, która była powierzchnią lotną. Jednym z najbardziej znanych jurajskich przedstawicieli, pewnie dlatego, że był to pierwszy odkryty gad latający, jest pterodaktyl osiągający niewiele ponad pół metra długości. Jego rozpiętość skrzydeł szacuje się na 1 metr. Kości tego zwierzęcia zostały odkryte we wspomnianym już przeze mnie Solnhofen.
W Jurze około 200 milionów lat temu pojawiają się pierwsze jaszczurki, które obecnie są najliczniejszą grupą gadów. Pochodzą od tego samego przodka co hatterie. W okresie tym wzrasta także różnorodność takich grup zwierząt jak żółwie oraz ssaki. Z badań mitochondrialnego DNA wynika, że około 170 milionów lat temu był obecny już podział ssaków na stekowce, torbacze oraz łożyskowce. Ssaki oczywiście w mezozoiku żyły w cieniu innych zwierząt i nie osiągały znacznych rozmiarów, jednak warto podać dwa jurajskie przykłady. Pierwszy to Fruitafossor żyjący około 150 milionów lat temu. Przypominał mrówkojada lub pancernika, jednak nie był blisko spokrewniony z żadną obecnie żyjącą grupą zwierząt. Żywił się owadami. Drugi to lądowo-wodny Castorocauda, żyjący 164 miliony lat temu na terenach obecnej Mongolii. Był drapieżnikiem i najprawdopodobniej żywił się wodnymi bezkręgowcami. No dobrze, to już wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. No, ciekawe ilu z Was pomyślało zaraz, a co z najważniejszymi informacjami? Co z dinozaurami? Oczywiście nie zostawię Was bez tego wątku. Zaczynajmy. Po wymieraniu triasowym dinozaury, które do tej pory żyły w cieniu pseudozuchów, zdominowały świat. Obecne były na wszystkich kontynentach i w zasadzie mogły się bez przeszkód po nich przemieszczać. Wspominałem Wam na początku filmu, że istniało wiele pomostów lądowych, które sprawiały, że dinozaury mogły rozprzestrzeniać się bez najmniejszych problemów. Stały się one o wiele większe niż w triasie, a także dużo bardziej zróżnicowane. Przede wszystkim musimy w jakiś sposób podzielić sobie dinozaury. Na przestrzeni ostatnich 200 lat powstało tych podziałów wiele, niektóre z nich nie są do końca intuicyjne. Ja postaram się Wam przytoczyć najważniejsze informacje. Po pierwsze, dinozaury dzielimy na gadziomiedniczne oraz ptasiomiedniczne. U tych pierwszych kość łonowa skierowana jest w dół i ku przodowi. Podobnie jest na przykład u jaszczurek. Natomiast u drugich kość łonowa też jest skierowana w dół, ale ku tyłowi, równolegle do kości kulszowej. I od razu uwaga do zapamiętania. Wszystkie obecnie żyjące ptaki są dinozaurami i co może wydawać się nielogiczne, są dinozaurami gadziomiednicznymi. Ptaki wyewoluowały z teropodów. Ta zmyłka wynika stąd, że w momencie jak powstawał ten podział w 1877 roku, nie wiedziano, że ptaki to także dinozaury. U dinozaurów ptasiomiednicznych kość łonowa od początku była skierowana ku tyłowi, natomiast u ptaków pierwotnie skierowana była ku przodowi, jednak w toku ewolucji zmieniała położenie i zwróciła się do tyłu. Badacze w XIX wieku nie mogli tego wiedzieć i nazwali dinozaury mało związane z ptakami ptasiomiednicznymi, natomiast te bardziej związane gadziomiednicznymi. Skoro jesteśmy w tym temacie, to koniecznym jest przywołanie praptaka archeopteryxa żyjącego w Jurze około 150 milionów lat temu, który był jednym z pierwszych dowodów na powstałą w XIX wieku teorię ewolucji. Wspaniale zachowane szkielety odkryto we wspomnianym już Solnhofen. I miałem o tym nie wspominać, ale odcinek o archeopteryksie już był i warto do niego wrócić, ponieważ wyjaśniam w nim wiele kwestii związanych z ewolucją teropodów oraz ptaków. Jednak wracamy do dinozaurów ptasiomiednicznych. Do najważniejszych ich jurajskich przedstawicieli należał stegozaur, którego charakteryzowały liczne płyty kostne oraz kolce na grzbiecie. Żył on na terenach Ameryki Północnej 145 milionów lat temu. Jego kości znaleziono we wspomnianej już formacji Morrison. Uważa się go czasami za najgłupszego z dinozaurów z powodu niewielkiego mózgu. Innymi ptasiomiednicznymi dinozaurami są ornitopody nazywane dinozaurami ptasionogimi, co po raz kolejny jest mylące, ponieważ kończyny ptaków dużo bardziej przypominają kończyny mezozoicznych teropodów. Do tej grupy zwierząt należą na przykład hadrozaury czy iguanodony. Jeśli chodzi o dinozaury gadziomiedniczne, to najważniejsze do omówienia są zauropody oraz teropody. Te pierwsze osiągnęły olbrzymi sukces ewolucyjny. Niewiele w tej grupie było gatunków, które nie przekraczały 10 metrów długości. Największe dorastały do 30-40 metrów i ważyły kilkadziesiąt ton, a może i więcej. Takim ogromnym zauropodem, jednak nie jesteśmy pewni, czy istniał, był amficelias. Jego długość szacuje się na 58 metrów długości, a wagę na ponad 100 ton. Co sprawia, że zauropody mogły rosnąć tak duże? Na początku chciałbym obalić pewien mit krążący w sieci. Mówi się, że zauropody rosły tak wielkie, ponieważ w jurze i kredzie było większe stężenie tlenu. Wartość ta wpływa na możliwości wzrostowe organizmów, jednak należy pamiętać, że we wspomnianych okresach następowały wahania tego parametru i nie można się tutaj doszukiwać gigantyzmu zauropodów. Odpowiedź tkwi gdzie indziej. Dinozaury te posiadały struktury podobne jak dzisiejsze ptaki, pneumatyczne kości oraz worki powietrzne. Dzięki temu mogły zredukować swoją masę. Dodatkowo miały bardzo szybką przemianę materii, zjadały setki kilogramów pokarmu roślinnego dziennie i nie traciły czasu na jego przeżuwanie, jak na przykład dzisiejsze wielkie lądowe ssaki, takie jak słonie. Odmienny był także ich sposób rozrodu. Składały wiele jaj naraz, co też pozwalało im rosnąć, a nie tracić energii na wykarmienie płodu.
No i na koniec przejdźmy do waszych ulubieńców, czyli drapieżnych teropodów. Wyewoluowały one jeszcze w Triasie 225 milionów lat temu, aczkolwiek na początku były bardzo niewielkich rozmiarów. Jednak istnieje taki trend wśród tej grupy zwierząt, że mali przodkowie dawali początek wielkim lub wręcz gigantycznym potomkom. Jednym z pierwszych teropodów, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, był triasowy Herrerazaur. Jednak to neoteropody, które charakteryzowały się brakiem piątego palca w przednich i tylnych kończynach, zdominowały świat. Dzielą się one na trzy grupy, a pierwszą są ceratozaury, do których należy na przykład jurajski ceratozaur lub rodzina abelizaurów. Kolejna grupa to celofyzoidy. Przykładem może być na przykład dilofozaur, żyjący 190 milionów lat temu, choć niektórzy badacze uważają, że jest on ceratozaurem. Dorastał do 7 metrów długości i jest znany z kilku szkieletów oraz pozostawionych tropów. Te ostatnie można spotkać także w Polsce. Największy sukces ewolucyjny jednak osiągnęły tetanury, do których należą wszystkie ptaki lub takie znane dinozaury kredowe jak tyranozaur czy spinozaur. Z jurajskich przykładów najlepszym jest allozaur, którego znakomicie poznaliśmy, ponieważ posiadamy bardzo dobrze zachowane szkielety. Znajdywano je w formacji Morrison. Allozaur osiągał 8,5-10 metrów długości. Polował na przykład na stegozaury czy mniejsze zauropody. Trochę większy, choć nie tak dobrze poznany jak allozaur, był żyjący w tych samych czasach, czyli około 150 milionów lat temu, torwozaur należący do rodziny megalozaurów. Na koniec należałoby wspomnieć, że okres jurajski został rozsławiony przez filmy z serii Jurassic Park. Oczywiście pojawiają się tam jurajscy przedstawiciele dinozaurów, ale większą część stanowią te kredowe, o których porozmawiamy w następnym odcinku serii, na który już dziś Was zapraszam. Subskrybujcie kanał, żeby go nie przegapić. Pamiętajcie o moich mediach społecznościowych, a jeśli chcielibyście przyczynić się do rozwoju kanału i wspólnie ze mną budować NaukowoTV i popularyzować wiedzę, to zapraszam na Patronite. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w ekranie końcowym oraz opisie tego filmu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia następnym razem.